Hej, hej, siema ziomy, z tej strony Dave, oto kolejny odcineczek z Tomb Raider. Jesteśmy już tutaj, czyli gdzie się zapytacie, a jest to taka lokacja, nie wiem dlaczego siadłem przy ognisku, <laughs> jest to taka lokacja, czekaj, co, co się w ogóle, nie pamiętam już w ogóle <laughs> jak tutaj do, dotarłem, a no tak, złapali mnie niestety ludzie Raisa, bo chciałem przeszkodzić im w rytuale, jak chcieli złożyć w ofierze tą Himiko, wiecie, tą naszą przyjaciółkę. Uciekłem im przez system cave'ów i właśnie jesteśmy teraz w tych cave'ach. Jest to bardzo brudno i mrocznie i Lara oczywiście znowu jest całkowicie obgówniona. <laughs> A i co tu się... Potwory? Co to są? What? What the hell? Um, czy ja mogę mu, czy ja mogę mu jakoś pomóc? Halo? Fuck you, man. Gonią mnie? Czy uciekli? Um, what the fuck? A, zapomniałem, że nie mam amunicji. Myślałem sobie, tak mogę wszystkich wystrzelać. No, nie, dobra, jednak nie mogę. Ha, no to będzie ciekawie. Czy to jest bardziej horrorowa część tej gry? Halo? Kto tu? What? Ktoś tu coś gada, nie wiem dokładnie, co się dzieje. A, mam jeszcze broń z bliska, łe, to easy. <laughs> Okej, są jakieś bardzo niepokojące dźwięki w tle wszędzie. Wow, aha, a, są ten, tak jakby, no, więźniowie po prostu, ale kanibale. Tak długo tu siedzieli, że po prostu zdziczeli. <laughs> Zdziczałe dziczki się z nich zrobiły. A tu co? Dymek? Wow, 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 spokojnie, gnoju, masz wciry. Wow, aha, są klatki wszędzie. Wow, ale tu ich jest dużo. Giń! <laughs> Expa mi dało, tak! To był świetny pomysł. <laughs> Wow, wow, kto? Gnoju, co mnie straszysz? <laughs> Tak, tak to się właśnie robi. Dobra, ziomy, ziomeczki, po prostu ucieknijmy stąd. O, czy się zawali teraz? Czy znowu będzie jakieś super uciekanie yy, akcjowe? O, o, są ziomeczki, ziomeczki. Takie oni myślą, że oczywiście se coś samo wybucha, ale nie, nie, nie. Hmm, dużo tu was, ale pewnie mogę ich rozrąbać po prostu. Yeah, headshot, wow. Tak pójdziesz sprawdzić, tak? Co, odwrócony? O, wow, szlaking, Jesus, fuck. <laughs> Nie wiem w ogóle, co powiedziałem do końca. O, szcza sobie, dobra, no to robimy pyk, nara. Lara powiedziała, nara. <laughs> A tamten koleś, co se tu przychodzi, siemanko. A, nie trafiłem, kurwa. No, gnoju, czemu ucieka ode mnie? Czy on może przestać uciekać? Czy w ogóle, gdzie on w ogóle tu leci? Co za kretyn. <laughs> Dalej. <laughs> Musiałem go gonić przez wszystkie tunele normalnie. Wow, szlak, kurde, nie wiedziałem, że tu są jeszcze kolejni. Okej, nara. Wow, książeczka, tak zbiera, <laughs> strzela mi w dupę właśnie. Ja tu se czytam, tamten mi strzelał karabinem po dupie. Ała, to był bardzo zły pomysł. Kurde, ło, co się dzieje? Gliczują się. Zabij go. Kurwa mać. <laughs> Książka mnie pokonała. <laughs> No teraz ich dużo szybciej załatwiłem. Incydent w katakumbach. Ta, zesraj się, kurwa, zesraj się. Au, kurde, ten koleś z karabinem. Jaja mi się palą. Nie, Lara nie ma jaj. <laughs> No tak. Nie, kurwa, granaty, dynamity, wszystko naraz. Jesus Christ. Tak bez innych broni już nie jest tak łatwo. Kuźwa z samym łukiem. Czy oni się sami właśnie wysadzili? Wow. Pięknie, guys, pięknie. Headshot. Headshot. Ugh, jest, wygrałem, mój Boże. Czy ja posiadam jakieś craftu craftu? Chyba nie za bardzo, chyba mam wszystko ulepszone. Aha, pff, wow. Przecież teraz nie mogę nic ulepszyć, przecież zabrali mi wszystkie bronie. Super, <laughs> super.
Raczej jej tu nie ma.
Raczej jej tu nie ma, tak, jasne, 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 dobrze gadacie. O, o, czekajcie, podejdzie se. Trzy, dwa, jeden. Siema, stary.
No, nie zabiło go? Co za chu. Zabić go, zabić go, szybko dobij go, jest. Wow, są jeszcze kolejni. Ja pierdzielę, jesteś uzbrojeni. O, szlak. Auć, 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 ból, ból, ból straszny. Au, goni mnie, gonisz mnie, tak? A, fucker, dychaj. No, wreszcie, uhu. Ale są dobre akcje. Okej, w końcu mogę wyjść z tych śmierdzących lochów. Chyba czas, what the fuck, chyba czas na mnie, chyba, <laughs> chyba czas na mnie. O, szlak, szlak, szlak. Wszystko zaczęło się właśnie wysadzać. To był bardzo zły pomysł, Lara. No, hmm, tak, chciałem wejść sobie do góry i właśnie spadam na dół. Super. Wow, okej, to mi się ani trochę nie podoba. Szybko, szybko, mój Boże. Wow, kurde, to była crazy akcja. Aha, a tam jest ta koleżanka, dobra. <laughs> I on tam już strzela, dobra. Co tutaj trzeba zrobić? Okej. Bup, nara, bup i szlak, bup, jej. O, przyszli, przyszli ziomeczkowie. Siema, stary. <laughs> No i super. O, scenka, je, yeah, woo, uratowanie, woohoo, yeah, haha, woo, yeah, woo, woo. Dobra, trzeba wyciągnąć ziomeczków z klatki. Srutu pierdutu spróbuję rozruszać. To chyba nie tak będzie działać. Wyciągamy, woohoo! <laughs> Tak bardzo, ło ludzie. Ale bezpieczne jest to wyciąganie, ja pierdzielę. To ja mam miliardy odłamków metalu w oczach. Mmm, i teraz właśnie ogień wychodzi spod ziemi. Coraz lepiej. What the fuck? Co tu się w ogóle odwala, guys? Pyk, jakie combo. Jo, dupę. Mm, mhm, no właśnie o tym, o tym właśnie, what lava. O tym właśnie mówiłem, że to nie jest dobry pomysł ani trochę. Szybko, parkour, parkour. Ło ludzie, ja pierdzielę.
Wszystkie kawałki pieprzonej.
Tak, <laughs> wszystkie małki pieprzonej podłogi odpadły. No dobra, wyciągam was, co się drzesz.
Mordę, nie jest dobrze.
O, morda, nie jest dobrze. Wiem, kurde, chyba widzę, ja pi- what the fuck? Come on, skacz, Lara, szybko. Szybko, szybko, Laro. A, duszę się. <laughs> Nie, kurde. Chyba się narąbała tym gazem, bo nie mogę jej sterować. Tak przecież wyciągam, kurde. Teraz, pyk, wyciągam ich. Udało się? Halo? Co się stało? Nie, nie udało się? Jeszcze drugi. What? Aha, dokładnie, mhm, dokładnie, nie to powinienem zrobić. Nice. Tak jak widzicie w ogóle w tle mam inne światełka teraz, koloru innego, gdyż poprzednie tak jakby mi wybuchły w ręce. <laughs> Tak było dokładnie i teraz są inne po prostu, bo tam są wybuchnięte. A, ja musiałem to tak zrobić. Musiałem przestrzelić przez te, dobra. Teraz czaję. Tak, dzięki. Udało się, nice.
Ja wracam po Sam i Whitmana.
Dokładnie to teraz właśnie robimy. <laughs> Dzięki, Laro, że powiedziałaś za mnie. Ła ludzie. Uff, w końcu udało mi się wydostać z tego dosłownie piekła. Praktycznie. <laughs> Jesus. Tak, znowu uciekanie. Jesus Christ, biegnij, Laro, biegnij. A, a, <laughs> jak mówię biegnij, to mam na myśli turlaj się jak kurde, jak jakaś panda. Jej, udało mi się, albo i nie. Jesus, za szybko chyba się cieszę. Tak, co się stało? No, wszystko się właśnie wysadza. Ło ludzie, dobra, lecę, zbieram, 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 nieważne, zbieram, wow, zbieram. <laughs> Teraz mogę zbierać przedmioty, jak umierają, tak? Moja ulubiona czynność w tej grze, zbieranie przedmiotów. Go, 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 nie zatrzymuj się. Uuu, ło ludzie, ja pierdzielę. Dalej, Laro, dalej, bo po prostu jest tutaj jakiś jeden wielki Armagedon. Wow, jump, nice. Super, super. Widzę, że aż się palił normalnie do tego skoku. <laughs> Mmm, ale joke'i. Czyżby mi się udało? Czy dokładnie na odwrót? Jak? Co tu się? Jak załatwić? Co ty głupi? Ała! Naszczylą mi po mordzie. Co za kretyn. Wspinaj się, Lara, wspinaj się. Idziemy mu wpieprzyć! Idziemy na solo. No i co? Au, mój Boże. Możecie szybciej palić, bo chcę z was zebrać przedmioty, tak? O, zapisało się. Chyba jest po wszystkim, tak? Chyba tak. <laughs> Tak, doktorku, co tutaj robisz? Śmieciu.
Oczywiście, naturalnie, ale ja tu zostanę i popilnuję. Daj znać, jak będzie bezpiecznie.
Bruh. <laughs> Wow. Dobra, odzyskałem swoje brońki. Odzyska... What the fuck? Odzyskałem. Teraz już nie będzie tak trudno, jak odzyskałem swoje bronie. Shotgun najlepszy. Wow! Gdzie go w ogóle odrzuciło? To właśnie zniknął, jak go strzeliłem. What the fuck? Jesus, ała! Wysadziłem się jego dynamitem. What the fuck, man? What the fuck, man? <laughs> Dobra, w końcu <laughs> udało mi się po dosłownie czterech śmierciach. No tutaj to było już trochę trudniej, ale tylko dlatego, że sam sobie utrudniłem, bo chciałem wszystkich zabijać shotgunem cały czas. Ale udało mi się wszystkich zabić shotgunem, więc możemy iść dalej. I co się stało? Wychodzimy z budynku. Co tu? Aha, no tak. Minigunner będzie, czyli mini boss. Mm, Okej. <laughs> Okay. Mini bossior, teraz będzie turlanko, turlanko, woo! Turlam się, turlam się, turlam, turlam od osłony do osłony, turlam się, ała, wszystko wybucha, Jesus Christ. Turlam się, turlam się, turlam się. <laughs> Szybko, szybko wspinaj się. Lara, szybciej, kurde, skacz. Woohoo! <laughs> Ale speedrun mu zrobiłem, tego się nie spodziewałem, że tak szybko do niego dotrę. No, tak, trochę za ciężki ten karabin był dla Lary, niestety. Jauć. Ale, ale tu mamy nową broń. Wow, wow. Dokładnie tak. Wyrzutnia granatników, pyk, gnoju. Idealnie. Nice. Oh yeah, będziemy mieli na karabinie teraz wyrzutnię granatników. To jest moja nowa ulubiona broń. Tak, chyba wiadomo dlaczego, bo robi boom boom. Hell yeah. I teraz mogę rozwalać też metalowe przeszkody. Auć, <laughs> chyba trochę za blisko stałem, żeby tak strzelać. Tak, sam się właśnie paliło pudełko z granatami. O, what? Uciekła? Eee? O, wow, szczela. Ja pierdzielę. Dobra, lecę do niej. Woohoo! Go, go, go. Sam już lecę. To jak zaszedłem ją z boku? Co ty? Ty do mnie gadasz w ogóle? Holy shit, a, szlak. Uff, wow, ale dobicie, ale akcja to była? Po dupie mnie chcieli nastrzelać. Jesus, wszędzie mołotowami ćpają. A co, jak nie wyjdę, co mi zrobisz? Aha, to mi zrobisz. <laughs> Okej.
Wow, rzucili sami w siebie, nice. Rzucili sami w siebie, lol. Świetnie, świetnie, naprawdę, bardzo inteligentni są ci bandyci. Nawalać w nich, kurde. Mam prawie nieskończoną amunicję normalnie w tej grze. What Jesus. Aż, au, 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 ogień, ogień. <laughs> Bardzo boli, bardzo ogień. Który jeszcze, który jeszcze chce dostać w dzioba? Tam jest koleś, tak, dobra. Tak, zbieram se spokojnie w trakcie, jak oni mnie strzelają i ani razu mnie nie mogą trafić, wow. No, powiem wam, guys, że trochę wam nie idzie to zabijanie mnie. <laughs> Czy on po prostu krzyknął kut? <laughs> What the fuck? Ga guys, zero kultury po prostu. Albo mi się wydaje, bo wszystkich wybiłem. Kurde, no, mogłoby tu ich być więcej. <laughs> Bo taka frajda, to strzelanie. O, o, co się dzieje? Coś mi razi po gałach, tak? Wow. O, kolejny minigunner, ja pierdzielę. Aha, to znowu to samo. Ja nie mogę, dobra. Wow, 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 wow. Spokojnie, guys. Spokojnie, spokojnie. What Jesus Christ. A, dostaję, <laughs> dostaję po dupie. Szybko. Au, au, au. Mocny ten minigun, ja pierdzielę. Tak w ogóle mówię, że mocny, ale Lara nadal i tak wytrzymała kilka kul z minigunu. Oczywiście, że to jest bardzo realistyczne. Szybko na linę. Woohoo! Jedziemy, jedziemy. Co byście chcieli? <laughs> Na chatę im wjechałem normalnie. Wow, nice! O, aha, tu się otworzyło. Się zastanawiałem przez pięć minut, co ja mam, gdzie mam tu iść w ogóle. Tak nic teraz mnie nie powstrzyma. Lara, dobre, fajnie, fajnie, już się nie, nie popisuj się.
Laro, przejdź górą! Tędy!
Przejdź górą, tak, dzięki. Parkour. Jej, znalazłem ją. Nice. Taki Lara odkryła mniej więcej, dlaczego wybuchają samoloty na tej wyspie. Bo tu jest troszeczkę magicznie, magicznie. To nie jest takie proste. To idziemy tędy. Hop, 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 Lara. Właź, właź, właź. Będzie miała bicepsy Lara po tym całym parkurze. <laughs> I wchodzimy do domku. Aha. I bardzo dużo tu beczek ognistych. Dobra, super gościu. Fajnie co zrobiłeś, fajnie, dzięki. Muszę uciekać teraz. Szybko, Lara, szybko, szybko. Szybko, bo się zawala wszystko, mój Boże. Nie, samolot, helikopter, <laughs> szlak. Szybko, Lara, szybko. Musisz powiedzieć. Ugh. Tak, cały czas ranę ma nadal. Mhm. Tak właśnie wygląda psychopatyczny lider kultu. Fajnie, że tak cicho mówisz, stary. Co tam? W ogóle gadasz, nic, nic nie słyszę. <laughs> Wow, co ja? Co się dzieje? Au, co? Czemu, czemu biegnę? O, what the fuck? Czemu biegłem tyłem? What, the, what, what? Nie czaję, dlaczego biegnę tyłem, ale najwyraźniej biegnę tyłem. Wow, jauć. Nie, kurde. Spadaj, stary. Spadaj, gnoju. Spadaj. No, prosto w oczko go dziabnąłem. Skacz, Lara, skacz. Oczywiście, że ten most jest bardzo cały. O, ludzie. Nie, stop. Nie latać, stop. Proszę. Powinni jeździć teraz tym helikopterem zamiast latać. <laughs> What the fuck? Man, to jest jedna z najlepszych tych takich parkurowych sekwencji najdłuższych ever. Szybko, Lara, wspinaj się. Jesus. Tak jakbym podskoczył tam ciubenkę szybciej, to by mi spaliło wszystkie brewki. Ja pierdzielę, co tu się w ogóle dzieje? To jest chaos, chaos. Tak, skaczmy na beczkę z dynamitem. Oczywiście, to jest najbezpieczniejszy pomysł. Mmm, wszystko się wysadza i beczka się pali. Szybko jump, Lara, szybko. Wow, wow, nice. Tak w idealnym momencie oczywiście mamy fabularną zbrojkę na sobie. Wiecie, Lara nie może umrzeć. Przecież, przecież tak to by gry nie było, jakby Lara umarła. Wspinaj się, Lara, wspinaj. I co? Uda nam się w końcu ten sygnał tam dosięgnąć.
Wow, Jesus. Skacz, Lara, tak. Skacz, skacz, dawaj. Wybuchy, ja pierdzielę. Czy ja mam skoczyć? Aha, um, okej. Tak, śmieszne było, jakby Lara po prostu teraz umarła, a resztę gry grałoby się inną postacią. <laughs> Jump! Tak, w ogóle jak skoczyłem, to wyglądało, aha, że jakbym nie doskoczył. No i widzę, żebym nie doskoczył. Na szczęście obniżyli helikopter. Wow. To się nazywa akcja. Tak, teraz obaj po prostu powinni wypaść z tego, z tego helikoptera. Super. Musimy lądować, bo się rozpierniczymy. To jest magiczna burza, to jest burza fantasy. Wow, aha, tam są ci nasi. O kurde. Co się, co się Larze z włosami dzieje w ogóle w, w, w scenkach? Kurde, what the fuck. <laughs> Wow, ale... Co z tymi włosami jest nie tak? Chyba nigdy się nie powinno tej opcji jednak włączać. What the fuck, te włosy są totalnie rozwalone. Ląduj, szmato, a nie... I tak się rozbijemy. Ku... Kurwa. <laughs> Tak byśmy się rozbili, okej, bo burza jest burzą. No i... Nie udało nam się wylądować wystarczająco szybko. Burza nas i tak dopadła. Wow. Ale... Fajna przejażdżka. Ale na szczęście oczywiście żyjemy. Wydaje mi się, tak teraz tak chcę powiedzieć, że chyba nikt by nie przeżył z wypadku, z helikoptera, ale nie wiem, może było bardzo nisko albo coś w ten deseń, nie czaję. A oni tylko trochę byli ranni, tak? On ma przygniecioną nóżkę. Uuu, jego noga jest po prostu coraz bardziej ranna. To zarąbiście, super. Co by za dźwięk, what the fuck? <laughs> Tylko pilot umarł, tak? Tylko, tylko pilot umarł. Po prostu super. Najbardziej fartowny wypadek ze wszystkich, tak?
Wracaj, Laro! Wracaj do mnie!
Wow. To ciekawe, czy Lara nie żyła teraz? <laughs> To jest jej drugie życie. Ło ludzie. Wow. Ja pierdzielę. O, aha, najgorzej. No i oczywiście gnój przylazł. G- gówniarza, czemu nie strzelił w tamtego gościa z siekierką, kuźwa? Musiał, musiał po prostu. Musiał dostać w plecy. Guys, why? No i miał drugi pistolet, no. <sighs> Smuteczek. W ogóle, uff, dostać w plecy. Yikes.
Przykro mi. Jestem pewien, że sobie poradzę.
Właśnie, teraz powinienem dać dwa pistolety. Przepraszam bardzo. Lara zawsze strzela dwoma pistoletami, czemu nie, nie mamy? No i umarł na siedząco jeszcze w dodatku. O mój Boże. <laughs> Uk.
No on był akurat dość fajną postacią tutaj.
Nie.
O, mhm, friendy jeszcze przyszły.
Bo to zawsze o nią chodzi, co nie?
Tak, ta już tutaj pluje na wszystkich.
Zapomniałaś, że to przez nią tu jesteśmy?
Jakim co?
To nie fair.
Wydaje mi się, że chcieli to odkryć.
Masz rację.
A nie, teraz się wyzywają.
Nie powinnam tak mówić.
Kurde.
Ale... Rod, jak sobie bez niego poradzimy?
Mhm. <sighs> Przynajmniej to mu uratowaliśmy.
Znajdźmy bezpieczne miejsce i należycie go
Sam, tak chyba, tak on ma na imię. <laughs> O, welp, shit.
Zginął śmiercią wojownika i tak go pożegnajmy.
To akurat prawda. Tak ten z tą bluzką Escape po prostu idealnie w klimat trafia.
Ten stary kuter P T na plaży. Powinnam go naprawić.
Mmm. Łódka.
Warto spróbować.
Mhm. Innych chyba już środków transportu nie ma.
Baker nic nie da. Przecież wiesz, że z tą wyspą jest coś nie tak. Johna, ja wiem, że to wiesz.
Wiem, że w tym miejscu logika nie ma żadnego znaczenia.
Mm.
Wiem też, że uważasz swój instynkt za słabość i to jest błąd.
Mm. Nie no, ten instynkt, jak klikam Q, to mi się bardzo przydaje, podświetla mi wszystkie przedmioty do zebrania.
Potrzebujemy cię. Wielkolud ma rację.
Nie mogę go jeszcze zostawić.
<laughs> Bra.
Potrzebuję czasu.
Okej. Okay. No i cóż, straciliśmy najlepszego ziomeczka.
Miej go przy sobie.
A, to jej oddała drugi pistolet. Kurde, no, paruwa, no nie, no. <laughs> Dało się mieć dwa pistolety. <laughs> Dlaczego nie można? Tak to jest smutniejsze niż to, że umarł. <laughs> A tylko dlatego, że gram w to już czterdziesty raz. <laughs> No i Tera odkryła, Tera odkryła, co tu jest magiczne.
Odejść. W klasztorze jest komnata. Jeżeli to Guardia, odpowiedź na pytanie, jak zatrzymać burzę, musi być właśnie tam.
Tak, dlatego ta część jest fajna, bo to jest fantasy, kurde.
Ukryte wejście.
Mhm.
Łódź. Z wyspy nią nie odpłyniemy, ale możemy się nią dostać do komnaty rytualnej.
No i nice. I właśnie to jest quest teraz. No i tutaj jeszcze jesteśmy, ale, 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 ale. Oczywiście skończymy w tym momencie, bo już naprawdę odcinek długi wyjdzie, chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Se do ogniska capnę. Okej. No, mam nadzieję, że kolejny odcineczek, przedostatni prawdopodobnie, bo mało zostało już gry, wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście dacie ocenę, napiszcie komentarz, dajcie subskrypki. Subskrypki, fajna rzecz. I do następnego odcinka, ziomy. Bye!